Cześć! Witajcie w części trzeciej przygód z Omega Inkasso. Na wstępie chcę Wam powiedzieć, że wszystko, co za chwilę zostanie powiedziane, jest wyłącznie moją subiektywną oceną. Jeżeli powiem cokolwiek na temat tych tekstów, to będzie to tylko i wyłącznie moja opinia, mój osąd, a Wy wcale nie musicie się z nim zgadzać. Może stwierdzicie, że przesadzam, możecie uznać, że moje myśli zbyt daleko wybiegają i bardzo dobrze. Chciałbym, żebyście sami mieli wyrobiony pogląd na tę sprawę. Chciałbym, żebyście sami ocenili, czy przeczytane przeze mnie teksty są prawdziwymi opiniami napisanymi przez Polaków, przez klientów Inkasso, czy może tekstami wygenerowanymi przez sztuczną inteligencję lub po prostu źle przetłumaczone przez kogoś tam mieszkającym za granicą. To tyle tytułem wstępu. A teraz przejdźmy do meritum sprawy, a dokładniej przyjrzyjmy się opiniom klientów, domniemanych klientów firmy Omega Inkasso. Aby to uczynić, musimy zejść na dół strony, aż dojdziemy do sekcji Nasze udane sukcesy. Pierwsza myśl. Czy mogą być sukcesy nieudane? Jak widocznie tak, ponieważ firma Omega Inkasso chce nam zaprezentować tylko te udane sukcesy. No to zobaczmy, jakim to udanym sukcesem może się pochwalić pan Alek Pyzik, bezrobotny od dwudziestu ośmiu lat. Jak tylko straciłem pracę, szukałem zarobku na internecie. Brawo. Nic dziwnego, że pan jest bezrobotny, jak pan szuka zarobku na internecie. Właśnie tak trafiłem na kryptowaluty z firmą Muscle Group. Zadzwonił do mnie starzy analityk. Kto to jest starzy? Starzy analityk. Zadzwonił do niego. Oferował szybki i legalny zarobek, czym ja byłem zainteresowany. Zarobiłem tam niecałe osiem tysięcy dolarów. Wpłacałem do niego swoją ostatnią wypłatę, czy cztery tysiące złotych. Chciałem wypłacić stąd pięć tysięcy dolarów i zaczęły się problemy. No chłopie, no wpłaciłeś trzy, cztery tysiące złotych, a chciałeś wypłacić dolary. No to jak? Nic dziwnego, że zaczęły się problemy. No. Zastanów się, chłopie, co ty mówisz. Dostałem maila z Nowej Zelandii, z, z firmy A M L. Dobrze nie, <laughs> dobrze nie od króla Nigerii.
Że muszę opłacić podatek z kryptowalut. Wziąłem kredyt i wpłaciłem do nich, po czym czekałem na przelew i nie dostałem.
Ale czego? Kredytu? Czy czego nie dostałeś? Jak, jakżeś w ogóle dostał kredyt? Na co? Wziąłeś kredyt na co? Na dowód? Na wiarę? Skąd ci dali kasę, jak ty bezrobotny jesteś, chłopie, jak ty nie masz zdolności kredytowej?
Zgłaszałem się do różnych kancelarii. Mi było powiedziano... <laughs> Mi było powiedziano, sprawa beznadziejna. Tak trafiłem w ręce do Omega. Chłopie, jak żeś był w tych różnych kancelariach i powiedzieli ci, że sprawa beznadziejna, no to też trzeba było sobie odpuścić, no. Najwidoczniej dobrze ci radzili. Na początek też mi tak było powiedziano. <laughs> Nie mogę. Kto to pisał? Na początku też mi tak było powiedziano, ale dostarczyłem do nich wiadomość z A M L i na podstawie tego uruchomili moją sprawę i na szczecie wszystko zakończyło się sukcesywnie. <laughs> A wam kiedy udało się coś zakończyć sukcesywnie? Ty, a jakbym tak wysłał, bo ja też kiedyś dostałem maila od króla Nigerii, że jest spadek dla mnie. Jakbym tak teraz poszedł do Omega Inkasso z tym mailem, no to mogliby uruchomić sprawę, nie? Bo tylko to wystarczy. Wystarczy tylko dostarczyć maila i oni uruchamiają sprawę. Zajebiści są. Zajebiści. Szkoda, że oszuści z Muscle Group pozostają i dalej bezkaralne. W słowniku T dziewięć. Litości.
Zobaczmy, co napisała pani Justyna Michałek. Samotna matka. Mam trójko dzieci. <laughs> I nie pracuję od kilku lat. Alimenty dostajemy od byłego męża. I pięćset plus. Oczywiście, tego jest mało. No ja oczywiście. A dzieci zawsze czegoś chcą. Tak zdecydowałem się szukać zarobku na internecie. Kolejna szuka na internecie. Sprzedałem swój Peugeot dwa tysiące trzeci <laughs> rok. I miałem pieniądze na pierwszy depozyt do firmy Lexa Trade. Przepraszam, po przecinku. Moim opiekunem była pani Dorota Sokołowska. Po wpłacie chciała, żebym ja wpłaciłam jeszcze pięć tysięcy zły. Ale już nie miałam skąd wyciągnąć. Ale co wyciągnąć? Co, co chciałaś wyciągnąć? Wę-, węża czy, czy co? Bo nie. Namówiła mnie na instalację apki i miała podgląd do mojego laptopu. W chwilę wzięła na mnie pożyczkę pozabankową. <laughs> Jak pozabankową pożyczkę? No to skąd to pożyczka? Bez mojej zgody i przez banance gdzieś wyprowadziła. <laughs> <laughs> Przez banance. Przez banany. Kurde, ona powinna wiedzieć, że się wyprowadza przez pomarańcze, nie przez banance. Po czym kontakt się urwał. Nie, przepraszam, źle, jeszcze raz. Kropka. Po czym kontakt się urwał i nie mogłam dodzwonić się do niej i też nie odpisywała na S M S. Biedna kobieta. Były mój znalazł kancelarię Omega i oni prowadzili moją sprawę. Wysłałam do nich wszystkie dowody i w ciągu miesiąca czasu, <sighs> miesiąca czasu, pomogli mi odzyskać wszystko, co wpłaciłam do Lexa Trade. Uważajcie. W ciągu miesiąca czasu. Jakbyś mi się napisała w ciągu miesiąca wagi, no to miałbym wątpliwości, o co ci chodzi, ale jak napisałeś miesiąca czasu, no to wiadomo, o co chodzi, nie? Kolejna afalna betka. Dobra, Robert. Panie Robercie, pan ma pięćdziesiąt pięć lat, może pan umie po polskiemu pisać. Straciłem u brokera Jotul Capital osiemdziesiąt trzy tysiące złotych w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wszystkie moje oszczędności poszły się i nie pomógł ani bank, ani policja. Zgłosiłem się do kancelarii Omega Inkasso, chociaż myślałem, że to jakaś kolejna ściema z tym odzyskaniem. Ale podpisałem umowę z nimi oraz po dwudziestu pięciu dniach pomogli mi odzyskać kwotę pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Wiadomo, że to nie cała kwota, którą straciłem, ale i tak z pewnością mogę polecić kancelarię Omega Inkasso w podobnych sprawach. Dobrze się znają na prawie oraz widać, że posiadają ogromne doświadczenie wraz z wysoką skutecznością. Pani prowadziła moją sprawę oraz bardzo polecam innym pani Roxanę jako porządnego prawnika oraz kompetentną osobę. Moment. Kogo? Pani Roxanę? Czyli to jest prawnik, tak? Pani Roxana? Zobaczmy, czy mają taką w ogóle. Mamy tak, Alicję, Oliwię, Natalię, Aleksandrę, Mariolę, Marzenę, Barbarę, Martę. Pani Roxany nie ma. Kurde, taka profesjonalna reklama pracownika, który jakoś odszedł. Szkoda, szkoda. Pan Kazimierz, co pan Kazimierz Hydraulik napisał? Witam. Podzielę się swoją historią. W dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w sierpniu miesiącu, <laughs> Jezu. <laughs> Zobaczyłem reklamę na Facebook z Morawieckim, że niby każdy Polak może zarabiać na inwestycjach i mimo tego przy rejestracji mogę dostać bonus dla siebie o wysokości czterysta złotych. Wypełniłem formularz i zadzwonili do mnie z polskiego numeru, ale z takim dziwnym wschodnim akcentem. Rozumiem teraz, że miałem w tym momencie zorientować się i miała zaświecić się lampeczka, ale uwierzyłem i dałem się nabrać.
<laughs> Obiecywali mi duże zyski. Namówili na kolejne wpłaty. Łącznie straciłem trzydzieści tysięcy złotych i zorientowałem się dość późno. Szukałem pomocy. Zgłosiłem swoją sprawę na policję. Zgłoszenie oczywiście przyjęli i sprawa stanęła ze względu na brak dowodów. Mój ko- kolega odnalazł kancelarię Omega Inkasso. Od czego wszystko i poszło! Byłem nastawiony w złym kierunku. <laughs> Jest. Dlatego, dlatego, że nigdy nie miałem do czynienia z kancelarią, a dodatkowo nie byłem w stanie podjechać do nich do biura w Presowie i miałem załatwić sprawę online. Profesjonalna opieka i podejście. Rozpatrywanie sprawy trwało do dwóch miesięcy czasu. Oszuści wszystko chcieli zrobić, żebym ja nie mógł odzyskać swoje zarobione środki, ale kancelarii udało się zrobić niemożliwe. Odzyskałem trzydzieści tysięcy złotych i zapłaciłem do kancelarii dwa tysiące czterysta złotych.
Ja pierdolę.
Ogarnijmy, o co w tym, w tym poście chodzi. To jest zarąbisty przykład. Miał gościu podjechać do biura w Presowie. Co to jest Presow? Presow, co tam? Presow to jest yy, adres słowacki firmy Omega Inkasso. Adres słowacki. Jarkowa czternaście, Presow. I tu miał się udać gościu. No to na logikę. Jeżeli ktoś ma jechać do jakiejś miejscowości w Słowacji, to zakładamy, że pan Kazimierz Kopiejczyk jest ze Słowacji. Jest klientem słowackim, tak? No bo któż by kazał Polakowi jechać do Słowacji, załatwiać swoje sprawy, tak? No to jest nielogiczne. Więc ten człowiek musi być Słowakiem. Tylko że tak, zapłacił w złotówkach, tak? Stracił w złotówki. No to to już nie rozumiem. To może jednak jest Polakiem, no bo stracił złotówki. Ale miał jechać do Presow, do Słowacji. Tam pomogli mu online ci w Słowacji, tak? Odzyskali trzydzieści tysięcy złotych, ale musiał im zapłacić w złotówkach. Czego nie rozumiecie? Wszystko jest jasne, wszystko jest jasne jak słoneczko. A, to też jest git. Odzyskali mu zarobione środki. Zarobione. Czyli nie tylko to, co wpłacił, ale też to, co zarobił. No tak czy nie? Powiedziane zarobione. Czyli co, jednak na tych stronach skamerskich można coś zarobić? No to wygląda, że tak. Dobra, zobaczmy, co pani Jadwiga pisze, Andrzejczak. O, szykuje się melodramatyczna historia. Nie chcę dużo mówić. <laughs> O! Jak ktoś mówi, że nie chce dużo mówić, to znaczy, że będzie dużo mówił. <laughs> Dobra.
Nie chcę dużo mówić, bo jest mi wstyd, że w wieku dwudziestu czterech lat <laughs>
<laughs> Ład. Dałem się nabrać. Jestem samotną matką i dałam się nabrać na miłości. U, wiele miłości. Pisałam na Instagramie z facetem. Wszystko było fajnie. Nawet kwiaty mi wysyłał pod mój adres zamieszkania. A co, pod zameldowania? On niby mieszkał w Anglii i mówił, że za niedługo zabierze do siebie mnie i córkę moją. Mówił, że zarabia na inwestycjach i ma ziomka, który właśnie mu pomógł zarobić statek. <laughs> Ty, znajdźcie mi ziomka, który pomoże mi zarobić statek. <laughs> Zainteresował mnie ten temat i myślałam, że mój kochany nie będzie mi kłamać. Inny może. Innym może kłamać, ale mi nie. Mi nie. Skontaktowałam się z go przyjacielem. <laughs> Jest. Nie mogę. Skontaktowałem się z go przyjacielem i namówił on mnie na inwestycje. Zapożyczyłam pieniądze. Pieniędzy! Zapożyczyłam pieniędzy u rodziny. Wzięłam kredyt i wpłaciłam do niego dziesięć tysięcy złotych. Pokazywał mi zyski, dość duże, wysokie. Przepraszam. I to było prawie dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Woo! Co dla mnie jest kwotą dość ogromną. I ja nawet nie myślałam, że w swoim życiu będę miała tak dużą kwotę. Współpracowało nam się bardzo dobrze. I ja byłam niesamowicie szczęśliwa, że i pieniądz, i kochany człowiek. <laughs> Naiwna. Chciałam wyprowadzić kwotę i szykować się do Anglii. O, kolejna, która chce wyprowadzić kwotę. A co to, pies? Że kwotę się wyprowadza? Ale nagłe, nagłe, nagłe wyskoczył problem z wyprowadzeniem psa! <laughs> I że muszę opłacić podatek. dziewiętnaście procent od kwoty dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. I ja nie miałam takiej kwoty. Zwróciłam się o pomoc do swojej miłości z Instagramu i on przekazał połowę kwoty podatku do niego. Ja wziąłem kolejny kredyt. Wpłaciłam i nagle przestali się odzywać do mnie, a zaczęli wyzywać. Tak zrozumiałam, że jestem oszukana i pozostało tylko powiesić się z tym długiem i rozbitym sercem. Znalazłam kancelarię i przedstawiłam wszystko. Pomogli mi odzyskać moją kasę i dodatkowo mój zysk. Polecam! Kolejna walnięta wariatka. Odzyskali zysk. Mhm. Zysk. Babeczka wpłaciła dziesięć tysięcy złotych i podatek i odzyskała zysk dodatkowo. Brawo, brawo Omega, brawo. Też tak chcę. Witold nie dbała. Emeryt. Co pan emeryt Witold napisał? Mam małą emeryturę i miałem niektóre oszczędności.
Niektóre oszczędności. Coś kliknąłem w Facebooku i po czym do mnie zadzwoniła kobieta. Niby ja aplikowałem u nich na stronie i chcę inwestować. Naciągnęli mnie na wpłatę moich oszczędności. Niektórych. Obiecując dodatkowy zarobek, na co zgodziłem się. Płaciłem na poczcie do osoby Paweł Tomaszewski kwotę piętnaście tysięcy złotych. Kobieta obiecywała mi, że zarobię trzydzieści tysięcy, a to by się przydało. Po wpłacie nie odbierała telefonu. I zgłosiłem sprawę na policję w Szczecinie, na co mi powiedzieli, że nie przyjmą mojego zgłoszenia, skoro sam wpłaciłem. Zgłosiłem się ze stratą i po roku czasu odnalazłem kancelarię Omega Inkasso. Moją sprawę też prowadziła kobieta. To znaczy też, że co, że już nie ufasz kobietom, czy co, bo nie rozumiem. Ale wszystko mi wytłumaczyła i zawsze odbierała telefon. Podpisałem umowę i odzyskałem wszystko. I mimo tego też pomogła mi zgłosić sprawę na policję i sprawa doszła do sądu. A osoba, do której wpłaciłem, okazała się też ofiarą, jak i ja. Zajebiście, człowieku, zajebiście. Czyli pamiętajcie, jak ktoś odbiera telefon, to jest godny zaufania, a szczególnie jak jest to kobieta. Poza tym, człowieku, jakbyś... Patrz, komu żeś wpłacił pieniądze? Na poczcie. Płaciłem na poczcie. Jakbyś wpłacił przelewem, to, to byś tych pieniędzy nie stracił. A tak na poczcie, no to chłopie, no kto płaci na poczcie? To poczta cię może oskamowała. Chłopie, ogarnij się. Pani Magdalena Antosik. Trafiłam na nieuczciwego brokera z C F D Market i padłam ofiarą podwójnego oszustwa. Na dwa baty, tak zwane. Ukradli moją tożsamość i padła ofiarą. Padła czy padłam? Padła. Ale kto padł? Jezu, kto tak pisze? I padła ofiarą oszustwa komputerowego. <laughs> Że niby co, że ci myszkę ukradli czy klawiaturę, bo nie rozumiem. Zainstalowali mi na moją komórkę AnyDeska. Chwila, to na komórkę czy na komputer? I wzięli kredyt na sto tysięcy złotych. Sama im wpłaciłam też kwotę powyżej czterdzieści tysięcy dolarów. Pokazywali zysk dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych na platformie. Chwileczkę, moment, moment. Trzy razy. Czyli tak, ukradli ci tożsamość. Zainstalowali ci AnyDeska. Wzięli sto tysięcy kredytu. Widziałaś to, że wzięli ci kredyt na sto tysięcy. I co żeś zrobiła? Sama też im wpłaciłaś czterdzieści. <laughs> Ja pierdolę. Pani Magdaleno, tak się, tak się, tak się nie inwestuje, nie? Pokazywali zysk dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych na platformie. Oszukali mnie. Banda decydentów.
Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów, kurwa.
I przestali odzy- odzywać się po ostatniej wpłacie. Kancelaria odzyskała mi mój zysk i pomogła w sprawie kradzieży tożsamości. Mniej podejrzewali w praniu brudnych pieniędzy. Mniej podejrzewali. Ale że co, że ta kancelaria, tak? Kancelaria, tak?
Kancelaria odzyskała mój zysk, pomogła w sprawie kradzieży tożsamości i mnie podejrzewali w praniu brudnych pieniędzy. O, państwo z Omega, nieładnie, nieładnie. Podejrzewaliście panią o pranie brudnych pieniędzy? Nieładnie, nieładnie. O, pani, pani Monika Kasprowicz, studentka dziewiętnaście lat. Nie, no studentka to na pewno będzie pisała poprawną polszczyzną. No studentka pierwszego roku. Czytamy, co pani studentka napisała. Z moją matką chcieliśmy zarobić na swoją sprawę. <laughs> Ja chciałem mieć gabinet i robić rzęsy. Zajebiście. Matka znalazła na Facebooku Filipa Kowalczyka. I on obiecywał razy pięć zysk od kwoty wpłaconej. Zaczęliśmy współpracę z nim. Wpłaciliśmy najpierw tysiąc złotych. Wszystko było dobrze. Zysk był taki, jak Filip, w cudzysłowie, obiecywał. Namówił na kolejną wpłatę i obiecywał razy dziesięć zysk. Wpłaciliśmy dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych i oczekiwali na zysk. Tak jest, i oczekiwali. Oni, nie my. Ale Kowalczyk powiedział, żeby wyprowadzić tę kwotę. Musimy opłacić prowizję dziewiętnaście procent, czyli kwotę pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Na co oczywiście nie zgodziłyśmy. Nie zgodziliśmy się. Nie zgodziliśmy się. Ja i mama, czyli kobieta i kobieta, nie zgodziliśmy się. Nie, nie zgodziłyśmy, tylko nie zgodziliśmy się, bo jesteśmy mężczyznami. Tak jest, równouprawnienie. Ze względu na brak kosztów. Co? Jezu, no, no, kurwa, no czytajcie to. Kowalczyk powiedział, żeby wyprowadzić tę kwotę. No kolejna osoba, która chce wyprowadzić psa. Musimy opłacić prowizję dziewiętnaście procent, czyli kwotę pięćdziesiąt pięć tysięcy, na co oczywiście nie zgodziliśmy się ze względu na brak kosztów. No, rozumiecie, nie macie kosztów, to i pieniędzy nie macie. Bo żeby mieć pieniądze w portfelu czy na koncie, to musicie mieć koszty. Czego nie rozumiecie? Na co on powiedział, że jesteśmy głupi, biedni <laughs> i żebyśmy... Ja mu się nie dziwię. Ja mu się nie dziwię. Jak tak powiedział, że jesteście głupi, biedni, to, to no nie macie kosztów, no nie macie kosztów. Na policji powiedzieli, że już są postępowania przeciwko Filipa. <laughs> I po prostu trzeba opuścić tę sytuację. <laughs> Jezu, nie mogę. Rozumiecie, idziecie na policję, zgłaszacie sprawę, a oni mówią wam, pani co, musi pani opuścić tę sytuację. Matka, Boże, jak ona jej nie lubi. Nas mama, mamusia, matka, matka. Matka znalazła kancelarię. I była naprawdę wałka o nasz gabinet.
Z wałkiem napieprzała. Filip narobił nam problemów, ale w końcu ta sprawa już jest wygrana. Już więcej i nigdy nie będziemy inwestować. Dziękujemy zespołu Omega Inkasso <laughs> za pomoc oraz zaangażowanie. Pani Moniko, niech się pani idzie leczyć albo pójdzie spać, bo takich snów na jawie to dawno nie miałem. A, no i przy okazji niech pani się nauczy języka polskiego, ale to do podstawówki, do podstawówki, na studia nie, na studia nie. Cudownie się to czyta, cudownie, cudownie. Klienci firmy Omega to są analfabeci, ludzie bezradni życiowo, nieogarnięci, nieobyci z językiem polskim. No nie chcę nikogo poniżać, ale no nie, no nie, nie, nie powiem nic, nie powiem nic. Sami się odpowiedzcie na pytanie, czy gdybyście czytali takie komentarze, to co byście stwierdzili? Że wszyscy klienci nagle nie potrafią pisać? Czy po prostu ktoś to przetłumaczył tak, jak mu się podobało? Tak, jak umiał? Jak uważacie? Ja tu nikogo nie oceniam, ja nie twierdzę, że te, że te opinie są nieprawdziwe. To są, no przecież jest napisane, tak? Jest napisane.
Ale co ty chcesz sprawdzać? Przecież to w internecie jest pokazane czarno na białym. To co, ty będziesz to sprawdzał? Ty jesteś nienormalny? Myślisz, że ludzie kłamią albo głupi są? A jak ci matka powie, że fasolowa na obiad, to co ty będziesz w garnku fasoli szukał?
Na koniec chcę Wam powiedzieć taką rzecz. Długo rozmyślałem, jak zakończyć ten film. I stwierdziłem, że najlepszym zakończeniem dla tej całej serii będzie końcowy fragment filmu zamieszczony na stronie Omega Inkasso. Pozdrawiam, cześć.
Podsumowując, nie przestaniemy pomagać ludziom, nie przestaniemy walczyć z oszustami, korupcjonistami, kimkolwiek, kto stanie nam na drodze. Dobro zawsze zwycięża zło, pamiętajcie o tym. Dziękuję za uwagę, kłaniam się, pozdrawiam.